Wiecie co, tutaj my już przygotowujemy się do zebrania. Dzisiaj czwartek jest. Zobaczcie na, na zegarek. <laughs> Za piętnaście minut będzie zebranie. I ja tu już jestem ubrany, Daszenka jeszcze się przygotowuje. I ja tu <laughs> tak nagle przypomniałem sobie fajny przykład, który chciałem wam powiedzieć, się podzielić. Przykład o mądrości. Co to takiego mądrość? No tu kilka mieliśmy takich rozmów i rozważań, że mi się to przypomniało i chciałem z wami się podzielić. Jest taki werset w Biblii, Kaznodziei siedem dwanaście. Tu jest powiedziane, bo mądrość jest ochroną, tak jak ochroną są pieniądze. Ale, ale poczekajcie, ktoś mnie tutaj atakuje. Ktoś mnie tutaj atakuje. Przepraszam, wyłączyłem jego. <laughs> Ale czekajcie, wszystko zgubimy. Bo mądrość jest ochroną, tak jak ochroną są pieniądze, ale wiedza ma pewną przewagę, gdy towarzyszy jej mądrość. <laughs> Fajny werset. Zachowuje przy życiu tego, kto ją posiada. Zobaczcie, tu jest powiedziane, że taka różnica jest między wiedzą i mądrością. Wiedza ma przewagę, gdy towarzyszy jej mądrość. <laughs> Ja wiecie co, chciałbym to szybko wyjaśnić, jeżeli mnie jeszcze ktoś nie zaatakuje. Jest, są takie pojęcia wiedza, yy, zrozumienie i mądrość. I one są związane, ale są różne. I tak, yy, chcę wam sprzedać przykład, który wiele lat już znam i większość z was też zna, ale dla tych młodszych, którzy nie słyszeli, chcę to opowiedzieć. Jest wiedza, jest zrozumienie i jest mądrość. Jaka różnica? Wyobraźcie sobie, to jest przykład człowieka, który stoi na torach i naprzeciw niego jedzie towarowy pociąg, który nie może zahamować na no, kilometr trzeba jemu, żeby zahamować, albo tam mniej czy więcej. I teraz tak, ktoś temu człowiekowi mówi, słuchaj, słuchaj, czy ty wiesz, że stoisz na torach? I on mówi, wiem. A czy wiesz, że w twoim kierunku jedzie pociąg towarowy rozpędzony, który, który nie, nie, nie będzie mógł się zatrzymać? I on mówi, wiem. I to jest wiedza. I ktoś mu mówi, słuchaj, a czy ty rozumiesz, że jeżeli ty będziesz dalej stał na torach, to ten pociąg ciebie zmiażdży? I on mówi, rozumiem. No i widzicie, wie, rozumie i żeby był mądrym, to co musi zrobić? Musi zrobić krok w bok, żeby zejść z tych, z tych torów. Jeżeli nie zrobi tego kroku, to wiedział, rozumiał, ale wszyscy powiedzą, ale jaki był głupi. <laughs> Bo wiedział, rozumiał, ale nic nie zrobił.
I widzicie, mądrość to jest właśnie te, to jest te umiejętność i pragnienie wykorzystania wiedzy i zrozumienia, żeby rozwiązać problemy w, w życiu, w praktyce. I to jest jakby związek między tymi trzema słowami i różnica. Można wiedzieć, rozumieć, być głupim, ale żeby być mądrym, trzeba wiedzieć i rozumieć i chcieć wykorzystać w życiu to, to, tę wiedzę i to zrozumienie. <laughs> No i tak szybko chciałem się podzielić, bo tutaj już zebranie zaraz będzie. A dlaczego mi to się przypomniało? Tak naprawdę to wam teraz powiem, bo, no bo w kilku jakichś takich, w kilku dialogach wykorzystałem takie, takie, no, taki zwrot, że w naszym przeszłym życiu. <laughs> I ktoś zapytał się Mariana, jakie tam u was przeszłe życie i teraźniejsze jest rozdzielenie, bo w przeszłym życiu, wiecie co, my byliśmy tylko, zajmowaliśmy się służbą, byliśmy no, coś w rodzaju misjonarzy i, i nie musieliśmy myśleć, nie, nie musieliśmy myśleć o, o żadnym codziennym życiu, takim jak chleb, czy tam jedzenie, skąd się biorą pieniądze, bo, bo to było jakby takie e, nieważne wtedy. I przez to, że ja wiedziałem i rozumiałem coś, ale nie zastosowałem w, w praktyce, w życiu, nasze życie się zmieniło i dzisiaj jest inne. No to nie znaczy, że jest bez Boga, bez Jehowy. Jest i On się o nas troszczy, ale się zmieniło i właśnie dlatego ten przykład o, o wiedza i zrozumienie, a chęć wykorzystania tego w praktyce to zupełnie inne rzeczy są. I nasze życie zmieniło i nasze życie dlatego teraz jest w, we wcześniejszym życiu albo w dzisiejszym życiu. <laughs> Słuchajcie, tylko tak chciałem się tym podzielić. Może wam się przyda, żeby komuś wyjaśnić, co to jest mądrość i czym się różni od wiedzy i zrozumienia. Na <laughs> moim przykładzie możecie się nauczyć i nie powtarzać takiego głupiego błędu.